Cześć, z tej strony Dawid Zieliński z Adsflix. Dzisiaj chcę powiedzieć Wam trochę o jednej stronie. Jest to bardzo ważna strona w lejku sprzedażowym, którą zalecam, żeby każdy z Was używał. Warunkiem do tego, żebyście używali tej strony, jest to, żeby zaplanować sobie całą ścieżkę klienta, nie tylko na zasadzie pierwszego lejka sprzedażowego, ale też późniejszych lejków, żebyście wiedzieli, co ma się z daną osobą zadziać. Czy ona ma przejść gdzieś dalej, czy ma na przykład pójść do jakiegoś wyzwania, czy przyjść na webinar. Tą stroną, o którą mówię i o którą trzeba zadbać, jest tak zwany Bridge Page. Jest to nazwa, którą Russell Brunson stosuje, jeżeli chodzi o swoje lejki sprzedażowe. Bridge Page to nie jest nic innego jak taka strona, która przenosi Ciebie z jednego lejka sprzedażowego do drugiego lejka sprzedażowego. Zobacz, w tym przypadku taką stroną może być strona dziękuję. Czyli osoba zapisuje się na webinar, ale załóżmy to zapisanie się jest 3 dni wcześniej albo 7 dni wcześniej. Czyli to, co ja mogę zrobić na tej stronie, to żeby ta osoba na przykład przeszła z subskrybenta zapisanego na webinar na klienta. Dlatego jest tutaj napisane strona dziękuję plus oto, czyli to jest jednorazowa oferta. Kto chce, może z niej skorzystać. Ale co może być zamiast takiej jednorazowej oferty? Zamiast takiej jednorazowej oferty, sobie zapiszemy to wszystko, może być na przykład przejście do grupy. Tak? Czy mamy przejście do grupy. Takim kolejnym bridge page'em może być przejście do na przykład jak wypełnienia jakiejś ankiety. Czyli chcemy poznać bardziej tą osobę. Może być również, na przykład jak ktoś się zapisał na takie wyzwanie, na taki webinar jeszcze jakieś wyzwanie dodatkowe. Czyli jeżeli wiemy, że ten webinar będzie 7 dni czy 10 dni wcześniej, to może pójść na przykład takie wyzwanie, 3, gdzie mamy 3 wideo i, że tak powiem, rozgrzewamy, czyli dajemy się bardziej poznać naszej grupie odbiorców. Jak widzisz, są tutaj różne metody. Tak naprawdę to zależy tylko od Ciebie, gdzie chcesz, żeby dana osoba była, żeby ona przeszła. Może być też na przykład przejście na social media, czyli żeby ktoś polubił wasz fanpage lub przeszedł na Instagram, lub na przykład poszedł i obejrzał jakieś wideo na YouTubie. Czyli tych możliwości jest wiele. Ważne jest po prostu, żeby zaplanować tą ścieżkę klienta, no bo jak taka osoba przez 10 dni nie będzie o Was słyszała, nie będzie się przypominał, to może po prostu zapomnieć nawet o tym webinarze. Dlatego warto, żeby zaplanować sobie taki mini lejek gdzieś po środku, no i nie dać o sobie zapomnieć, a wręcz przeciwnie, dać siebie bardziej poznać. Zachęcam Was do stosowania takiej strony. Dziękuję. Często jest to stosowane na przykład przy lejku newsletterowym, czyli gdzie budujemy swoją bazę mailową, że takie osoby są przekierowane na przykład na wpis blogowy, albo jak wcześniej już mówiliśmy, na social media. W tym wideo to wszystko. Jeśli masz jakieś pytania do Bridge Page lub do innych stron, czy do samych lejków sprzedaży, to po prostu napisz je poniżej tego wideo. Daj lajka, subskrybuj kanał i widzimy się w kolejnej lekcji na YouTubie. Cześć!